Święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny.
To wy powinniście nam przyprowadzić społeczeństwu księdza, każdego księdza pedofila i oddać go władzy, żeby go oskarżyli. Nie może tak być, że bronicie księży, którzy bronią księży pedofili i przestępców. Jak długo tak ma być? Powiedzcie. XXI wiek, co wy robicie? Ci księża powinni siedzieć w więzieniu i odpowiadać za to, że dzieci cierpiały. Te dzieci tracą dzieciństwo i czas dorosłości. Całe życie mają zmarnowane przez księży pedofili. Wy to zrobicie, wy ich bronicie, wy będziecie winni. Nie wolno tego robić.
Sprzeciwiamy się pedofilii w kościele, pedofilii w ogóle się sprzeciwiamy, ale szczególnie w kościele, gdzie małe dzieci przychodzą do kościoła i są uczone o Bogu, a tak naprawdę są wykorzystywane. I to jest dla nas coś perfidnego i przeciwko temu walczymy, przeciwko temu będziemy protestować.